Znasz nową szminkę Astor Kiss and Go? Jej zmysłowy kolor i połysk? Astor Kiss and Go. Bardzo trwała szminka z dodatkiem odżywki. Odporna na ścieranie, pocałunki, jedzenie i dotyk. Ośmiogodzinna trwałość. Nowa Kiss and Go. Astor. Jak pięknie być sobą.
Teraz w świątecznej ofercie Ery muzyczny telefon Sony Ericsson z odtwarzaczem M P trzy, kartą pamięci, trzema hitami i słuchawkami. A dodatkowo drugi telefon na prezent za złotówkę. Era, możesz więcej.
Zumi świeci teraz nowymi kolorami. Odkryj nowe zakładki Zumiego. Porównaj na mapie hotele, restauracje. Szybciej lokalizuj bankomaty. Zobacz wycieczki panoramiczne i zaplanuj swoją trasę. Zumi lokalizuje więcej.
W te święta w nowym Orange Go znajdziesz pod choinką telefon Samsung C czterysta pięćdziesiąt z radiem i aparatem. Dodatkowo na rozmowy z bliskimi dostajesz nawet cztery darmowe godziny za doładowanie. Samsung C czterysta pięćdziesiąt w ofercie Zetafon. Zapraszamy do punktów sprzedaży.
Nie ma już mistrza.
Na co naprawdę umarł?
Jego najwierniejszy uczeń przybywa do Szanghaju, by go pomścić. Bruce Lee, człowiek, którego ciosy są szybsze niż błyskawice. On nigdy nie wybacza.
Zostawcie naszego nauczyciela.
Walczy do końca.
Przez ciebie na nas napadli.
Wściekłe pięści. Dziś o dwudziestej drugiej dziesięć w siódemce. W tym przypadku medycyna była bezradna.
Koniec jest nieunikniony.
Zrozpaczeni rodzice nie przyjęli tego do wiadomości. Szukali leku, który mógł uratować ich syna.
To jest wielkie ryzyko. Nie zabronicie mi dodawać oleju do sałatki dla dziecka.
Film oparty na faktach. Nick Nolte, Susan Sarandon, Olej Lorenza. Jutro o dwudziestej dziesięć w siódemce. W zamachu bombowym zginęło wielu ludzi. Oskarżony terrorysta ma stanąć przed sądem. Czy rzeczywiście jest winny? Kto naprawdę powinien ponieść karę?
Dysponujesz zasobami najpotężniejszej w świecie służby policyjnej. Znajdź jakieś powiązania.
Strefa zniszczenia. W środę o dwudziestej pięć w siódemce.
Uważaj, do kogo się uśmiechasz.
Ona ma piętnaście lat.
Uważaj, z kim rozmawiasz. Kiedy miasto pogrąża się w mroku,
Mamo, puść mnie.
Zjawia się morderca.
Sfotografował wszystkich członków rodziny.
Jane Seymour.
Oddaj mi moje dzieci.
W filmie Strach w ciemnościach. W czwartek o dwudziestej piątej w siódemce. Filmowa biografia jednego z najsłynniejszych aktorów kina akcji. Mistrza kung fu Bruce'a Lee. Marzenia o wielkim sukcesie. Morderczy wysiłek. Żelazna konsekwencja. Smok. Historia Bruce'a Lee. W piątek o dwudziestej piątej w siódemce. Keanu Reeves i Cameron Diaz.
Jesteś nieśmiały? Moja nowa żona.
Na własnym weselu zdradziła męża z jego bratem.
Jak ci służy małżeński stan? Wróciłeś po mnie?
Uciekła z kochankiem. Naraziła się na zemstę męża.
Gdzie Freddy? Podobno zabiłeś Freddie Clayton.
Piętno Minnesoty. W sobotę o dwudziestej drugiej trzydzieści w siódemce.
Planując rozmieszczenie i wyposażenie naszych stacji, pomyśleliśmy o Twojej wygodzie w każdym, nawet najdrobniejszym szczególe. Nad tym jednym jeszcze pracujemy. Bliska. Stacje jak trzeba.
Szanowni Państwo, oto widzimy, jak do zawodnika dociera, że w Link cztery są nowe ceny i że może zaoszczędzić kilkaset złotych. I dzwoni, bo telefon do Link cztery to nie tłuszczyk, żeby go sobie odkładać.
Link cztery. Zadzwoń i sprawdź, ile możesz zaoszczędzić w pięć minut.
Beep, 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 beep. Go the horns in the cars in the street. We walked away from the lover's leap. Opposite directions, synchronized feet.
Audi. Przewaga dzięki technice.
Grając w gry i loterię Totalizatora Sportowego, wspierasz polski sport. Od lat wspólnie budujemy i modernizujemy obiekty sportowe w całym kraju. Totalizator Sportowy. Wszyscy wygrywamy.
Czas płynie inaczej, kiedy rozmawiasz z bliskimi. A inaczej, gdy szykujesz święta. Dlatego teraz masz nowy plan T P dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt minut w ramach abonamentu. Tanie połączenia na komórki. Tańsze rozmowy z zagranicą. Bo najwięcej czasu masz zawsze dla swoich bliskich. Zadzwoń dziewięć trzy dziewięć trzy lub wejdź na t p kropka p l i zamów już dziś.
Telekomunikacja Polska, twój świat, cały świat.
Zadzwoniłem na dziewięć pięć dwa jeden do Liberty Direct i dostałem polisę dobre trzydzieści procent taniej niż kiedyś. Za tę ekstrakasę kupiłem wycieczkę. Dla rodziców.
Zadzwoń do Liberty Direct na dziewięćdziesiąt pięć dwadzieścia jeden i ubezpiecz samochód do trzydziestu procent taniej.
Co przyniesie rok dwa tysiące ósmy? W miłości, pracy, finansach. Sprawdź, co cię czeka w nowym roku. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia siedem. W treści S M S a wpisz swój znak zodiaku. W zamian otrzymasz trzy wiadomości z horoskopem na dwa tysiące ósmy rok.
Gratuluję, super wygrana. Co zrobisz z takimi pieniędzmi?
Wpłacę je do banku.
A do którego banku?
Do takiego, gdzie dobrze zarobię. A może teraz ja sprawdzę twoją wiedzę o finansach. dziesięć procent na lokacie. I szansa na dużo więcej z funduszu.
To proste, to super duet Banku Millennium.
O, to też twój bank.
Oczywiście, tylko z super duetem w Banku Millennium zyskuję dwa razy.
Fundusz nie gwarantuje osiągnięcia celu ani wyniku inwestycyjnego. Uczestnik musi liczyć się z dużą zmiennością wartości inwestycji i możliwością utraty części środków. Opis ryzyka zawiera prospekt informacyjny dostępny w placówkach Banku Millennium oraz na w w w kropka millennium t f i kropka p l.
Przeszłość.
Obiecaj, że nigdy mnie nie opuścisz. Naprawdę potrafią czytać w myślach? Zdziwiłby się pan.
Niegdyś wykryto u niej zdolności telepatyczne. Dziś używa ich w pracy detektywa. Dotąd radziła sobie w każdej sytuacji, ale trafiła na równego sobie przeciwnika. Zaczyna się Wojna Umysłów. Dziś dwadzieścia minut po północy w siódemce. Cate Blanchett i Joseph Fiennes. Opowieść o życiu kobiety, której los był losem jej kraju.
Czemu nie przyznajesz się do zbrodni? Bo żadnej się nie dopuściłam.
Nieugięta królowa Anglii.
Powołamy jeden kościół. Nie możesz poślubić Roberta.
Elżbieta. W środę o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w siódemce. Czy każdy błąd można naprawić?
Mam pomóc narkomance, która sprzedała dziecko? Powiesz mi, po co w ogóle urodziłaś?
Były policjant rozpoczyna poszukiwania.
To on. Drań.
Rozwikłanie tajemnicy może go drogo kosztować.
Szukam dziecka Elaine. Co pan robił w parku z dziesięcioma tysiącami dolarów?
Przed Majkiem kolejny nocny kurs. W czwartek o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć w siódemce.
Pierwsza drużyna.
Dowodzi nią Lee Marvin. Wykonują najbardziej niebezpieczne misje. Właśnie dlatego staną się legendą.
Musimy się okopać. Idą na nas czołgi. Na ziemię, oni są wszędzie. Posłałeś Vinciego na śmierć. Po to tu jest.
Wielka Czerwona Jedynka. W piątek o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć w siódemce. Na pokładzie samolotu przewożony jest groźny przestępca, ale sytuacja wymyka się spod kontroli.
Ma pan broń? Tak.
Eskortujący go oficer ma zawał. Więzień terroryzuje członków załogi.
Strzelanina na pokładzie. Mamy zabitego, dwóch rannych.
Mayday w stratosferze. W sobotę o siedemnastej dziesięć w siódemce. Terroryści szantażują rząd. Trzymają na muszce pasażerów samolotu.
Zadziałamy instynktownie. Jeżeli nie odwoła pan myśliwców, zaczną zabijać pasażerów. Trochę bliżej. Wiedzą, że jesteśmy na pokładzie. W Boeingu jest tylko trzech naszych. Musimy dać im szansę. Jesteśmy przygotowani na wszystko.
Tylko jeden człowiek może zorganizować akcję ratunkową. Michael Dudikoff w filmie Grupa Specjalna. W niedzielę o dwudziestej pięć w siódemce.
Zadzwoniłem na dziewięć pięć dwa jeden do Liberty Direct i dostałem polisę dobre trzydzieści procent taniej niż kiedyś. Za tę ekstrakasę kupiłem wycieczkę. Romantyczny weekend w Paryżu dla dwojga. Dla rodziców.
Ty też zadzwoń do Liberty Direct na numer dziewięćdziesiąt pięć dwadzieścia jeden i ubezpiecz swój samochód do trzydziestu procent taniej.
W te święta w nowym Orange Go znajdziesz pod choinką telefon Samsung C czterysta pięćdziesiąt z radiem i aparatem. Dodatkowo na rozmowy z bliskimi dostajesz nawet cztery darmowe godziny za doładowanie. Samsung C czterysta pięćdziesiąt w ofercie Zetafon. Zapraszamy do punktów sprzedaży.
Znasz nową szminkę Astor Kiss and Go? Jej zmysłowy kolor i połysk? Astor Kiss and Go. Bardzo trwała szminka z dodatkiem odżywki. Odporna na ścieranie, pocałunki, jedzenie i dotyk. Ośmiogodzinna trwałość. Nowa Kiss and Go. Astor, jak pięknie być sobą.
Przegrywasz czasami z bólem? Znam to. Moja walka z migreną też często bywała nierówna. Ból był silniejszy ode mnie. Byłam bezsilna. Teraz wspiera mnie siła Ibupromu Max. I czuję się pewnie, bo to najsilniejszy Ibuprom, maksymalna dawka. Poza tym lubię wygrywać, a nie lubię niespodzianek. Dlatego mam pod ręką duże opakowanie.
Ibuprom Max. Maksymalna siła daje pewność.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pół chleba, proszę.
Nie oszukujmy się. Życie nie dostarcza na co dzień aż takich emocji. A filmy w Canal Plus. I owszem. Canal Plus dodaje emocji.
Kochanie, i jeszcze zdrowia.
I zdrowia, żeby moja księżniczka zawsze była zdrowa.
No i oczywiście, siostrzyczko, życzę ci zdrowia.
Jeszcze zdrowia, stary.
I żebyś był zawsze zdrowy, bo zdrówko jest najważniejsze.
No i żebyśmy były zdrowe. I żebyś była zdrowa, babciu.
A poza tym życzę ci zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia.
Actimel życzy zdrowia.
Teraz w świątecznej ofercie Ery muzyczny telefon Sony Ericsson z odtwarzaczem M P trzy, kartą pamięci, trzema hitami i słuchawkami. A dodatkowo drugi telefon na prezent za złotówkę. Era, możesz więcej.
Co przyniesie rok dwa tysiące ósmy? W miłości, pracy, finansach. Sprawdź, co cię czeka w nowym roku. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia siedem. W treści S M S a wpisz swój znak zodiaku. W zamian otrzymasz trzy wiadomości z horoskopem na dwa tysiące ósmy rok.
W tym przypadku medycyna była bezradna.
Koniec jest nieunikniony.
Zrozpaczeni rodzice nie przyjęli tego do wiadomości. Szukali leku, który mógł uratować ich syna.
To jest wielkie ryzyko. Nie zabronicie mi dodawać oleju do sałatki dla dziecka.
Film oparty na faktach. Nick Nolte, Susan Sarandon, Olej Lorenza. Jutro o dwudziestej dziesięć w siódemce. W zamachu bombowym zginęło wielu ludzi. Oskarżony terrorysta ma stanąć przed sądem. Czy rzeczywiście jest winny? Kto naprawdę powinien ponieść karę?
Dysponujesz zasobami najpotężniejszej w świecie służby policyjnej. Znajdź jakieś powiązania.
Strefa zniszczenia. W środę o dwudziestej pięć w siódemce. Uważaj, do kogo się uśmiechasz.
Ona ma piętnaście lat.
Uważaj, z kim rozmawiasz. Kiedy miasto pogrąża się w mroku,
Mamo, puść mnie.
zjawia się morderca.
Sfotografował wszystkich członków rodziny.
Jane Seymour.
Oddaj mi moje dzieci.
W filmie Strach w ciemnościach. W czwartek o dwudziestej pięć w siódemce. Autentyczna historia człowieka, który wiele lat spędził za kratkami.
Przyniosę ci kilka książek. Będę bardzo ciekawa twojej opinii.
Dzięki więziennej nauczycielce zmienił swój pogląd na życie. A po wyjściu na wolność próbował zmienić świat.
Zapraszamy przywódców gangów z całej Ameryki.
Wyrok. W czwartek o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć w siódemce. Filmowa biografia jednego z najsłynniejszych aktorów kina akcji. Mistrza kung fu Bruce'a Lee. Marzenia o wielkim sukcesie. Morderczy wysiłek. Żelazna konsekwencja.
Smok. Historia Bruce'a Lee. W piątek o dwudziestej piątej w siódemce. Keanu Reeves i Cameron Diaz.
Jesteś nieśmiały? Moja nowa żona.
Na własnym weselu zdradziła męża z jego bratem.
Jak ci służy małżeński stan? Wróciłeś po mnie?
Uciekła z kochankiem. Naraziła się na zemstę męża.
Gdzie Freddy? Podobno zabiłeś Freddie Clayton.
Piętno Minnesoty. W sobotę o dwudziestej drugiej trzydzieści w siódemce.
Planując rozmieszczenie i wyposażenie naszych stacji, pomyśleliśmy o Twojej wygodzie w każdym, nawet najdrobniejszym szczególe. Nad tym jednym jeszcze pracujemy. Bliska. Stacje jak trzeba.
W Orange wierzymy, że to bliskość między ludźmi tworzy święta. Dlatego w ofertach na karty dajemy Ci nawet cztery darmowe godziny za doładowanie. Włącz promocję wysyłając es em es a, a następnie doładuj konto. Sprawdź nasze nowe świąteczne startery i najnowsze telefony.
Beep, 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 beep. Go the horns in the cars in the street. We walked away from the lover's leap. Opposite directions, synchronized feet.
Audi. Przewaga dzięki technice.
Bez kompromisów. Honda Civic. Jeszcze więcej emocji w wersji Type S i Type R.
W te święta podziel się wspomnieniami z bliskimi. Wybierz telefon Motorola W trzysta siedemdziesiąt siedem z radiem, aparatem i zestawem Bluetooth w prezencie. Dostępny w różnych kolorach w ofercie Zetafon. Dodatkowo na święta cztery darmowe godziny za doładowanie.
Jaki jest twój związek? Spokojny i harmonijny? A może pełen napięć? Sprawdź, czy do siebie pasujecie. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa. Wpisz swoje imię, postaw kropkę i wpisz imię ukochanej osoby. Dowiedz się, jaką tworzycie parę.
Znasz nową szminkę Astor Kiss and Go? Jej zmysłowy kolor i połysk? Astor Kiss and Go. Bardzo trwała szminka z dodatkiem odżywki. Odporna na ścieranie, pocałunki, jedzenie i dotyk. Ośmiogodzinna trwałość. Nowa Kiss and Go. Astor, jak pięknie być sobą.
Wszelkiej pomyślności w nowym roku życzy Państwu sieć sklepów Żabka. Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
Niezły synek. A, i te kierownice.
I memorkę.
I memorkę.
Więcej prezentów? Czemu nie, skoro to tylko trzydzieści siedem złotych miesięcznej raty? Weź Max pożyczkę z mini ratą, a dostaniesz kartę kredytową na ekstra wydatki. P K O Bank Polski. Blisko Ciebie.
Zumi świeci teraz nowymi kolorami. Odkryj nowe zakładki Zumiego. Porównaj na mapie hotele, restauracje. Szybciej lokalizuj bankomaty. Zobacz wycieczki panoramiczne i zaplanuj swoją trasę. Zumi lokalizuje więcej. Teraz w świątecznej ofercie Ery muzyczny telefon Sony Ericsson z odtwarzaczem M P trzy, kartą pamięci, trzema hitami i słuchawkami. A dodatkowo drugi telefon na prezent za złotówkę. Era, możesz więcej.
Co przyniesie rok dwa tysiące ósmy? W miłości, pracy, finansach. Sprawdź, co cię czeka w nowym roku. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia siedem. W treści S M S a wpisz swój znak zodiaku. W zamian otrzymasz trzy wiadomości z horoskopem na dwa tysiące ósmy rok.
Przeszłość.
Obiecaj, że nigdy mnie nie opuścisz. Naprawdę potrafią czytać w myślach? Zdziwiłby się pan.
Niegdyś wykryto u niej zdolności telepatyczne. Dziś używa ich w pracy detektywa. Dotąd radziła sobie w każdej sytuacji, ale trafiła na równego sobie przeciwnika. Zaczyna się Wojna Umysłów. Dziś dwadzieścia minut po północy w siódemce. Akcja powieści Wiktora Hugo przeniesiona w dwudziestowieczne realia. Jean-Paul Belmondo w pięknej opowieści o przyjaźni, miłości i o bohaterstwie. Losy dwóch rodzin na tle wielkiej historii. Znakomity film Claude'a Leloucha Nędznicy. Jutro o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć w siódemce. Cate Blanchett i Joseph Fiennes.
Opowieść o życiu kobiety, której los był losem jej kraju.
Czemu nie przyznajesz się do zbrodni? Bo żadnej się nie dopuściłam.
Nieugięta królowa Anglii.
Powołamy jeden kościół. Nie możesz poślubić Roberta.
Elżbieta w środę o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w siódemce. Czy każdy błąd można naprawić?
Mam pomóc narkomance, która sprzedała dziecko? Powiesz mi, po co w ogóle urodziłaś?
Były policjant rozpoczyna poszukiwania.
To on. Drań.
Rozwikłanie tajemnicy może go drogo kosztować.
Szukam dziecka Elaine. Co pan robił w parku z dziesięcioma tysiącami dolarów?
Przed Majkiem kolejny nocny kurs. W czwartek o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć w siódemce.
Panowie, czas poszerzyć sobie horyzonty.
Wredny Joker przejmuje władzę w mieście. Człowiek nietoperz zepsuje mu humor.
Skąd on bierze te cudowne zabawki? Wszyscy się zastanawiają, kim jest Batman. Dorosły facet przebrany za nietoperza jest sensacją dnia.
Wezwany przybywa z odsieczą.
To miasto potrzebuje lewatywy.
Przeczyści miasto pełne szumowin. Weźmie na cel wcielone zło. Michael Keaton, Kim Basinger, Jack Nicholson. W filmie Batman w sobotę o dwudziestej pięć w siódemce.
Trzy ostrza Wilkinson, dwa paski nawilżające i pełna elastyczność. Dla gładszego i bardziej komfortowego golenia Extreme trzy. Najlepsza jednoczęściówka od Wilkinsona.
Help me to find some better things to do with my time. You got everything I need, girl, you're so fine, fine. You gotta help me see the light.
Tylko teraz kupisz Opla z rocznika dwa tysiące siódmego w super atrakcyjnej ofercie. Astra Classic od trzydziestu czterech tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu złotych i Nova Corsa od trzydziestu czterech tysięcy siedmiuset złotych.
Czas płynie inaczej, kiedy rozmawiasz z bliskimi. A inaczej, gdy szykujesz święta. Dlatego teraz masz nowy plan T P dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt minut w ramach abonamentu. Tanie połączenia na komórki. Tańsze rozmowy z zagranicą. Bo najwięcej czasu masz zawsze dla swoich bliskich. Zadzwoń dziewięć trzy dziewięć trzy lub wejdź na t p kropka p l i zamów już dziś.
Telekomunikacja Polska, twój świat, cały świat.
Grając w gry i loterię Totalizatora Sportowego, wspierasz polski sport. Od lat wspólnie budujemy i modernizujemy obiekty sportowe w całym kraju. Totalizator Sportowy. Wszyscy wygrywamy.